Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dziś mamy dla Państwa interesujący mecz grupowy tych rozgrywek pucharowych. Legia Warszawa zmierzy się z moskiewskim Spartakiem.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
I André Martins. Johansson. Ładne dogranie na dobieg. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Ale musimy na chwilę przerwać.
Tu musi być gol! Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
No to mamy 1-0. Johansson. Wieteska. I André Martins. Mladenović. Legia teraz w natarciu. André Martins. Johansson. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. No i teraz zrobił prezent rywalom. No i nie udało mu się zatrzymać. Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. Zagranie na klepę, krótko. Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek. Gol! Kapitalnie! W takich oto okolicznościach Legia Warszawa wyrównuje stan meczu. I chyba na tym nie poprzestaną.
Widzimy teraz dokładnie, jak to wyglądało. Najpierw rozegrali to krótko, potem świetnie podawał, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Mamy remis 1-1. A teraz Luquinhas. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. To musi być gol! Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Johansson, Luquinhas i André Martins. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Obrońca wybija na rzut rożny, który pewnie szybko zostanie wykonany. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Niestety dla nich akcja spełzła teraz na niczym. Piłka pod nogami Luquinhasa. André Martins ma teraz piłkę. Centra mierzona pod bramkę. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Podanie do Martinsa. Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. André Martins niepewnie przejmują piłkę rywale. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Nie powinien tak postępować André Martins.
Będzie adekwatna kara, zasłużone żółtko.
Świetnie zagrał, będzie groźnie. Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Mamy teraz wynik 2-1.
Mladenović.
Legia dominuje, przeciwnicy nie mogą odebrać wojskowym piłki, ale co z tego, skoro przegrywają? Samo posiadanie to jeszcze nic.
Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Zobnin. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Zobnin. Są coraz bliżej przeciwległej bramki, tu może być groźnie. Artur Jędrzejczyk przechwytuje piłkę. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. I teraz zbiega do środka. Ale to by było tyle. Koniec akcji. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Luquinhas. A teraz Luquinhas. Do Mladenowicza. Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. Uwaga, bomba z daleka! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy.
To może być ważny korner. Kibice liczą tutaj na wyrównanie, próbują ponieść teraz swoją drużynę.
Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Dużo dobrego można powiedzieć o jego występie w pierwszej połowie. Naprawdę, dobrze się to ogląda.
To niesamowite, jak... Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głową.
Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Quincy Promes. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. No i co? Zamiast posiadania strata. Mladenović.
Goście całkowicie oddali posiadanie gospodarzom. Rezultat widniejący na tablicy wyników mówi nam jednak, że to wcale nie posiadanie piłki gwarantuje korzystny wynik w meczu. Owszem, mają piłkę rzadziej od rywala, ale w konkretach wypada... Patrz, Tomku, to musi być gol!
Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Nawet powieka nie drgnęła. Parę pewnych kroków i strzał z 11 metra, który pokonał bramkarza bramy.
Na tablicy wyników 3-1. Promes. Larsson. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Musi to strzelić teraz! No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Bartosz Slisz. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Zobnin. Przejęcie piłki, koniec akcji. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Oj, na linii mamy dzisiaj najprawdziwsze sokole oko.
Co za wzrok! Przecież o spalonym decydowały tu centymetry.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny.
Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. Będzie bramka! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Wracamy teraz. No, tuż nad poprzeczką. Dobrze rozegrany rzut rożny. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Luquinhas. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Jest gwizdek, gra przerwana. Był tutaj spalony.
Szkoda dobrej piłki, bo do momentu podania naprawdę trudno się przyczepić. To wyjście do piłki było przedwczesne, nie wypaliło wklejenie się w linię obrony. Troszkę zawiódł instynkt w ofensywie.
Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. No nie, tak nie można podawać. Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Do Mladenowicza. Luquinhas. Cudowna piłka, spójrzmy. No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki comeback. Nadal wysoko przegrywają.
Z przyjemnością patrzy się na powtórki takich goli, Tomku. Zobaczmy tylko to dwójkowe rozegranie. Palce lizać. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
I po tej bramce jest 4-2.
A teraz będzie dobra okazja. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. Zobaczmy powtórkę, jak świetnie to rozegrali na jeden kontakt. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Iście hokejowy wynik. 5-2. Slisz. Piłka pod nogami Luquinhasa. Slisz. A teraz Luquinhas. Ale strzał zablokowany. I teraz wojskowi tracą piłkę. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Koniec spotkania! A więc jednak to kibice Legii wrócą dzisiaj do domów w złych nastrojach.
Dużo teraz pracy przed sztabem trenerskim, który będzie musiał pozbierać drużynę po tej porażce. Czegoś zabrakło w tym meczu, przede wszystkim w obronie.